Szczęść Boże, dzień dobry, a właściwie dobry wieczór, bo jest bardzo już późna noc. Tak siedzę dzisiaj już taki zrezygnowany po tym wczorajszym filmie, jaki opublikowałem i z tymi problemami fundacji. I zadzwonił do mnie znajomy, przyjaciel, czy człowiek, który chciał ze mną po prostu porozmawiać o takiej trudnej sytuacji, bo jego przyjaciel trafił do niewoli, jego przyjaciel trafił właściwie do łagrów i on nie wie, co ma zrobić i jak się ma zachować. No i tak porozmawialiśmy. No i to, co mnie dotknęło niesamowicie, to to, że kochani, ja wiem, że my żyjemy w dwóch różnych światach, dlatego że ja mam doświadczenie wojny. Ja mam doświadczenie tego, jak to jest, kiedy siedzi się i czeka się na znajomych czy na przyjaciół, którzy trafili do niewoli, do realnej niewoli, gdzie z tyłu głowy masz świadomość, co oni przeżywają, jakie tortury i, i nie możesz nic zrobić. Po prostu nie możesz nic zrobić. Ja żyję w takim świecie, z taką świadomością, mam doświadczenie tego. Udało mi się już osiągnąć taki poziom, że dla mnie te chwile, kiedy ktoś dowiaduje się, że ktoś ze znajomych czy przyjaciół jest w niewoli, wiem, że nie potrafię nic zrobić z tym. Wiem, że nie powinna mnie ogarnąć panika, a jedyne, co mogę w danym momencie, to się za niego modlić, bo tylko to mogę mu oddać. Tylko mogę Boga prosić o to, żeby mu pomógł. I kiedyś jeden z kolegów, który był w jednostce Azow i w czasie, kiedy Mariupol zajęto, trafił do niewoli, po wyzwoleniu spotkaliśmy się i on mi powiedział, że on właśnie to, co najważniejsze czuł, to czuł tą modlitwę. I ja chyba dzisiaj dopiero tak zrozumiałem, dlaczego jest taki kontrast pomiędzy nami, że nas bardziej w Polsce irytuje bardzo mocno zachowanie Ukraińców, ale to, że na przykład oni tutaj próbują w Ukrainie żyć normalnie. Ale prawda jest taka, że ci wszyscy, którzy wracają z niewoli, jak i żołnierze, z którymi się rozmawia, którzy są na froncie, oni mówią właśnie: żyjcie normalnie. Żyjcie normalnie, po to my jesteśmy na froncie, że macie być bezpieczni.
I oni też w tym, ci, którzy wracają z niewoli, mówią, że oni nigdy nie mieli w sobie takiego pragnienia, że ktoś ma teraz za nimi płakać, że ktoś ma teraz panikować, że ktoś ma robić nie wiadomo co. Tylko ma starać się żyć normalnie. Oczywiście ma pamiętać, modlić się i iść do przodu, ale nie ma się poddać, nie ma pozwolić wejść do swojej głowy zniechęceniu i jakiemuś takiemu totalnemu wewnętrznemu rozbiciu. I stąd też pewnie nas to dziwi, dlaczego część Ukraińców w Polsce wygląda na takich, którzy żyją normalnie mimo wojny. Ale psychologicznie to jest bardzo uzasadnione. A my tego jako Polacy chyba nie rozumiemy, bo my nie doświadczamy wojny. My nie wiemy, jak to jest, kiedy nagle dowiadujesz się, że twój przyjaciel trafił do niewoli i masz pełną świadomość tego, co mu będą robić. I nic nie możesz zrobić. I musisz po prostu wstać rano, modlić się za niego i dalej żyć. Bo nawet jeśli zginie, to ja przynajmniej w sobie mam taką świadomość, yy, pracując też z poległymi, yy, widząc to wszystko, to ja mam świadomość, że ci ludzie już są z drugiej strony. Z tej lepszej strony. No bo przecież nasze życie dąży do tego. Jesteśmy pielgrzymami na ziemi i całe nasze życie dąży do tego, że ostatecznie mamy wylądować w ramionach Chrystusa w Królestwie Bożym. I tak sobie to dzisiaj uświadomiłem i myślę, że ten film opublikuję rano jako taki dodatek do tego, że żeby może przekonać do tego, że żyjemy w różnych światach i moje doświadczenie, które ja tu przechodzę, trudne doświadczenie, naprawdę warto je wspierać, ponieważ nikt nie powiedział, że tego wsparcia takiego samego właśnie przez ludzi, którzy już doświadczyli i wiedzą, jak, jak z tym żyć, że tego wsparcia za chwilę nie będzie potrzeba nam. Dlatego proszę Was o wsparcie fundacji, żebym mógł dalej działać. Pozdrawiam bardzo serdecznie i dobranoc, bo już naprawdę jest późno.